Pod korytem są, jest kratka i maciora bezpośrednio dostaje ochłodzone powietrze. Latem ochłodzone, a zimą znowu jest to powietrze cieplejsze niż na zewnątrz.
Jesteśmy w gospodarstwie państwa Kazek. Przyjechaliśmy tutaj, by porozmawiać o tym, jak należy dbać o zachowywanie właściwych temperatur w pomieszczeniach inwentarskich. O gospodarstwie opowie nam pan Maciej Kazek, znany z programu telewizyjnego Rolnik szuka żony.
Gospodarstwo już założył mój dziadek. To jesteś, jestem w sumie czwartym pokoleniem. Teraz łącznie uprawiamy sześćdziesiąt hektarów ziemi. Cała produkcja roślinna przystosowana jest pod produkcję zwierzęcą. Sami przygotowujemy paszę i skarmiamy zwierzętom. Do tej pory mieliśmy czterdzieści loch w cyklu zamkniętym. Wybudowaliśmy ten oto budynek, zmieniamy cykl produkcji. Teraz będziemy mieli cykl otwarty. Będziemy produkować tylko samego warchlaka do, do trzydziestu kilogramów. Pierwsze plany na budowę chlewni pojawiły się w dwa tysiące czternastym roku. Mieli, staliśmy nad zagwozdką, czy zrezygnować z produkcji zwierzęcej, czy, czy kontynuować to. Przy czterdziestu lochach stało się to coraz mniej opłacalne i postanowiliśmy przy możliwości dopłat unijnych, postanowiliśmy wybudować nowy budynek na, na dwieście dwadzieścia cztery lochy. I będzie to cykl otwarty, będziemy produkować tylko, jak już też wcześniej wspomniałem, samego warchlaka. Taka obsada, taka wysoka obsada pozwoli nam zwiększyć ilość prosiąt jednorazowo sprzedanych. Jednorazowo będę mógł sprzedać całe, całe auto warchlaka, pięćset sztuk.
Na tym rynku trzody chlewnej różne dziwne rzeczy się dzieją. Nie obawia się po tym, co się działo w ubiegłym roku, nie obawia się pan, jak to będzie dalej?
Znaczy się, no, nie produkujemy trzody chlewnej od dzisiaj. Wiemy, że tak jest. Są cykle, są cykle świńskie. Przeważnie objawiały się one co cztery lata wzwyżką i co cztery lata spadkiem. Dla nas bardziej liczy się średnia. Jak się wszystko podsumuje i, i średnia z wielolecia wychodzi dobra, więc nie, nie obawiamy się tego. W budynku mamy zastosowaną wentylację kanałową. Czerpnie powietrza są po zewnętrznej stronie od strony północnej. Tak? Powietrze idzie pod kanałami i maciora dostaje bezpośrednio do, i trafia do sektoru porodowego. Maciora dostaje bezpośrednio pod korytem, są, jest kratka i maciora bezpośrednio dostaje ochłodzone powietrze.
Latem ochłodzone, a zimą znowu jest to powietrze cieplejsze niż na zewnątrz i bezpośrednio maciora dostaje na nos. Odpowiednia temperatura w chlewni w, po, w poszczególnych pomieszczeniach jest bardzo ważna ze względów produkcyjnych, ponieważ zwierzęta rosną szybciej, są zdrowsze i, i, i dzięki temu osiągamy lepsze efekty ekonomiczne. Budynek jest osiemdziesiąt trzy metry długi, dwadzieścia pięć metrów szeroki, łącznie ma około dwa tysiące sto czterdzieści cztery metrów kwadratowych. W budynku znajdują się trzy warchlakarnie, dwa sektory porodowe, po trzydzieści dwie porodówki i jedna połówka szesnaście, na, na szesnaście porodówek oraz sektor krycia, sektor y, loch prośnych, sektor knura, sektor remontu. Do, bo w chlewie ben, y, będziemy pobierać nasienie od knura i rozrabiać w laboratorium nasienie. Lochy będą kryte nasieniem wyprodukowanym w gospodarstwie. Mamy ten sektor remontu loszek. Będziemy sami też produkować swoje lożki.
O wszystkie kwestie związane z utrzymaniem właściwej temperatury zadbała firma Terra Exim Agroimpek. Jak należy dbać o właściwą temperaturę, opowie nam pan Michał Bigos.
Najważniejszym elementem, który jakby dba o temperaturę w poszczególnych pomieszczeniach chlewni, jest system wentylacji. To jest taka podstawowa rzecz. I takim systemem wentylacji jakby kieruje sterownik klimatu i tak naprawdę ten sterownik klimatu zarządza pracą wentylatorów, czyli na przykład tutaj mamy komin wentylacyjny i wlotami powietrza. I jeżeli ustawimy na sterowniku jakąś daną temperaturę, to ten sterownik pilnuje, żeby ta temperatura była utrzymana. W momencie, gdy temperatura rośnie, wentylatory zaczynają, sterownik daje sygnał do wentylatorów, żeby one zwiększyły obroty, a, na, a wloty, żeby się uchyliły bardziej. I analogicznie w drugą stronę, gdy temperatura zaczyna spadać, no to prędkość wentylatorów maleje, wloty zostają przymykane. I tak naprawdę ten sterownik klimatu może też kierować pracą urządzeń, które służą do ogrzewania chlewni. Czyli na przykład takimi standardowymi elementami, którymi możemy grzać w sekcji warchlakowej, porodowej są na przykład nagrzewnice wodne. One tam mają różne wydatki od dziesięć do trzydziestu kilowatów. Kolejnymi takimi elementami są rurki twin i rurki delta. To są rurki dwułopatkowe lub trzyłopatkowe. One mają wydatki tak naprawdę w zależności od temperatury zasilania wody z kotła grzewczego. Im większa będzie temperatura, tym większy on mają wydatek. Kolejnym takim elementem do ogrzewania na sekcji porodowej są na przykład Maty grzewcze, ruszta grzewcze. Mamy jakby dwa rodzaje takich rusztów grzewczych. Mogą być ruszta wodne, czyli zasilane po prostu z kotła C O, lub ruszta elektryczne. Czyli na porodówce optymalną temperaturą jest dwadzieścia dwa, przy czym trzeba zaznaczyć, że w miejscu, gdzie jest gniazdo dla prosiąt, ta temperatura powinna być wyższa, czyli między dwadzieścia osiem a trzydzieści dwa stopnie. I właśnie w osiągnięciu tej wyższej temperatury właśnie pomagają ruszta grzewcze elektryczne lub wodne, a także budki dla pieś-, prosiąt, daszki. Również montuje się promienniki ciepła. Zazwyczaj używane w tych promiennikach są lampy o mocy sto siedemdziesiąt pięć watów. I one często montowane są właśnie w daszkach, bo optymalna temperatura raz, że jest bardzo ważna dla kondycji zwierząt i, i jeżeli utrzymamy te optymalne temperatury, zwierzęta będą w lepszej kondycji fizycznej, no i przez co też może się skrócić jakiś czas na przykład tuczu, lochy są zdrowsze, nie trzeba ich tak często brakować, a więc to jest bardzo ważny element. A poza tym, jeżeli na przykład jest zbyt wysoka temperatura, zwierzęta stają się niespokojne, agresywne, można dojść do jakichś tam, mogą się gryźć między sobą, a więc trzeba bardzo dbać o tą temperaturę. Kolejnym elementem, na który też trzeba zwrócić uwagę, jest na przykład obniżanie temperatury. Urządzenia, które, za, za pomocą których możemy obniżyć temperaturę na chlewni, to przede wszystkim system zamgławiania, zraszania. System taki składa się z wysokociśnie-, wysokociśnieniowej pompy wraz z dyszami wysokociśnieniowymi, które umieszczamy nad wlotami powietrza. Systemem takim zarządza elektrozawór, który d-, który dostaje sygnał ze sterownika, jeżeli została przekroczona temperatura, elektrozawór się otwiera i z dysz po prostu pod wysokim ciśnieniem jest puszczana taka mgiełka, mgiełka, mgiełka wody, która powoduje obniżenie temperatury. System taki zraszania może nawet w okresie letnim obniżyć temperaturę o pięć stopni w porównaniu z temperaturą zewnętrzną. Kolejnym takim jeszcze elementem, który coraz częściej zaczyna się stosować w Polsce, są chłodnice powietrza, tak zwane air coolery. System taki składa się z paneli, plastikowych paneli lamelowych, które są od góry zraszane wodą i ciepłe powietrze przepływając przez nie zostaje nawilżone, a zatem ochłodzone. Materiały izolacyjne to głównie materiały, które stosuje się w chlewniach, są to sufity podwieszane z pianki P I R. Płyty takie występują w grubości od trzech do dwunastu centymetrów. Płyty takie montuje się zazwyczaj na drewnianym stelażu i pozwalają one ograniczyć wychładzanie zimą pomieszczeń, a latem zmniejszyć nagrzewanie.
Jakie temperatury są optymalne dla zwierząt hodowlanych w zależności od gatunku i okresu życia? Opowie nam o tym pani Klaudia Cierniak-Nawrocka, lekarz weterynarii.
Na początku chciałabym zaznaczyć, że prawidłowe warunki utrzymania zwierząt są nie tylko jednym z warunków otrzymywania dopłat, ale też zapewniają dobrostan zwierzętom. Ten z kolei pozytywnie wpływa na produkcyjność. Optymalny mikroklimat to jeden z elementów, które zapewniają nam dobre, dobrą zdrowotność i wydajność zwierząt. Jednym z jego parametrów jest temperatura powietrza. Warto zatem dołożyć wszelkich starań, by w budynkach inwentarskich utrzymywać optimum cieplne. W przypadku trzody chlewnej najwyższe temperatury otoczenia zapewniamy prosiętom w pierwszym tygodniu ich życia, od trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. Następnie tę temperaturę możemy stopniowo obniżać, by otrzymać zakres około dwudziestu czterech stopni Celsjusza. Przenosząc prosięta na odchowalnię, podwyższamy znowu temperaturę do około dwudziestu ośmiu do trzydziestu stopni Celsjusza, co w pewnym stopniu zawsze minimalizuje stres odsadzeniowy, który zawsze towarzyszy podczas zmian, między innymi właśnie miejsca pobytu zwierząt. W przypadku tuczników również rozpoczynamy chów od tych wyższych temperatur, od osiemnastu stopni Celsjusza w systemie ściółkowym lub dwudziestu stopni Celsjusza w systemie bezściółkowym. Temperatury te również stopniowo obniżamy do około dwunastu stopni lub osiemnastu stopni Celsjusza. Wszystko zależy od sposobu utrzymania. Maciory preferują temperaturę od piętnastu do osiemnastu stopni Celsjusza lub od osiemnastu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Również zwracamy tutaj uwagę na system utrzymania i zawsze pamiętamy o zasadzie, że w systemie ściółkowym stosujemy zakresy niższe, w systemie bezściółkowym zakresy wyższe temperatur.
Kiedy planuje pan zasiedlenie tego obiektu nowo postawionego i jakie są pana dalsze plany?
Obiekt zasiedlamy ósmego lutego. Będzie to genetyka Topixa. Moim marzeniem jest tak zamknąć ten cały cykl, żeby, żeby już było można sprzedawać tucznika do, do ubojni i, i mieć trochę no, taki spokój psychiczny.
Piotr Paszkiel, jestem przedstawicielem regionalnym firmy Topigs Norsvin Polska.
Na czym polega wasza współpraca z panem Maciejem Kazkiem?
Dostarczamy mu zwierzęta hodowlane, na których będzie produkował warchlaki i też później w przyszłości swoje tuczniki. Dostarczamy przede wszystkim lożki hodowlane do jego stada i knury hodowlane. Też pan Maciej z nami wchodzi w taki program Engine, który pozwoli mu na to, że będzie mógł w przyszłości sam sobie reprodukować lożki hodowlane. Pozwoli mu to zaoszczędzić pieniążki na zewnątrz, że materiał hodowlany będzie miał dużo taniej niż normalnie by kupił na rynku, ale przede wszystkim to, że będzie miał bezpieczeństwo zdrowotne swojego stada. Nie będzie musiał z zewnątrz zakupywać żadnych innych zwierząt. Zwierzęta, które dostarczamy tutaj, są w najwyższym statusie zdrowotnym i nasza firma też dba o to, żeby później prowadzić z rolnikiem współpracę. My nie tylko się skupiamy na tym, żeby, że dostarczymy zwierzęta i nas już później nie ma. Współpracujemy przynajmniej przez pięć lat Albo i dłużej, jeśli rolnik tego będzie chciał. I swoim doradztwem pomagamy mu właśnie, jak dobrać w skojarzeniach lożki hodowlane i knury, żeby u niego wyniki produkcyjne były jak najwyższe. ósmego lutego dowieziemy dwieście osiemdziesiąt lożek specjalnym transportem, który jest filtrowany. To chroni zwierzęta przed złapaniem chorób z zewnątrz i zasiedlenie będzie dokonane jednego dnia.
Od strony żywieniowej, jeżeli chodzi o temperaturę, to jest ona niezwykle ważna, ponieważ e, pozwala to nam uzyskać jak najlepsze wyniki produkcyjne, kiedy temperatura na chlewni jest optymalna. Jeżeli chodzi o temperaturę na warchlakarni, to pozwala, optymalna temperatura pozwala nam uniknąć obrzękówki. Optymalna temperatura na sektorze loch karmiących e, pozwala na to, że locha, locha wykorzystuje paszę na, na produkcję mleka, czyli na laktację, a nie na, nie na procesy metaboliczne, czyli na, na ogrzewanie własnego organizmu. U pana Macieja i u pani Małgorzaty będziemy zajmowali się żywieniem, które będzie opierało się na zbożach z własnego gospodarstwa. Będziemy dostarczać premiksy i dodatki paszowe. Żywienie będzie opierało się na paszach dla loch karmiących, prośnych i paszach typu fleshing. Prestarter jeden będzie dostarczany gotowy od nas z wytwórni pasz. Prestarter drugi oraz starter będzie mieszany tutaj na miejscu przez gospodarzy.
Ile osób pracuje w gospodarstwie i czy ta ilość zostanie zwiększona?
Aktualnie w gospodarstwie pracuje tylko rodzina. Ja, ja w sumie z tatą. Mamy podzielone zadania. Tata zajmuje się uprawą polową, a ja produkcją zwierzęcą. I, i to jest w sumie takie moje oczko w głowie. Jeszcze do tego dochodzi też, dochodzą też, dochodzi też uprawa czereśni, ale te, te świnki jednak są przez cały rok. Czereśnie to tylko sezonowo. I w chlewni pracowałem tylko sam przy czterdziestu lochach w cyklu, w cyklu zamkniętym. A tutaj do tego budynku przy tej obsadzie planuję zatrudnić jeszcze dwie osoby.
Wspomniał pan tak mimochodem i skromnie o tej uprawie czereśni. Jak duży jest ten sad, o którym słyszeliśmy i mogliśmy zobaczyć też w programie Rolnik szuka żony.
Sad ma powierzchnię dwa i pół hektara. Jest około tysiąca drzew na, na, na tej powierzchni posadzone. I, i tak już, już wspomniałem wcześniej, to, to jest dwadzieścia, około dwudziestu czterech odmian mamy. Cały sezon trwa dwa miesiące i, i jest to dosyć uporczywy <laughs> sezon dla nas. Ciężko jest pogodzić czereśnie z świnkami, dlatego też tutaj jeszcze te dwie osoby do pracy.
Gospodaruje pan na sześćdziesięciu hektarach. Jakie to są ziemie i co tam, jaka jest struktura upraw?
No ziemie u nas to taka mozaika jest, to nie można powiedzieć, że są nadzwyczajne, ale od trzeciej, od trzeciej B do, do klasy piątej powiedzmy. Uprawiamy głównie zboża, ziemniaki przemysłowe, To jest wszystko. Zboża, które, które pozyskujemy, wykorzystujemy <clears throat> do skarmiania na własne potrzeby. Dokupujemy do tego soję i, i, i robimy własne mieszanki paszowe.
System bezorkowy, orkowy.
System orkowy. No, orka przede wszystkim jest zimowa i, i wiosenna. Po, po, po żniwach idzie agregat uprawowo-ścierniskowy. Na wszystkich ścierniskach, które mamy, siejemy poplony. To siejemy na, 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 cały, na całym areale. Część jest zaorywana, część zostaje do wiosny. Nie?
Nawóz wykorzystujecie od świnek?
Wszystkie odpady organiczne powstające przy produkcji wykorzystujemy na własnych polach, zagospodarowujemy.
Jaki sprzęt do tego jest zaangażowany?
No przede wszystkim rozrzutniki, bo na, do tej pory bazowaliśmy na oborniku. Teraz w związku z budową nowego obiektu będziemy wykorzystywali gnojowice i w tym celu jeszcze dokupimy beczkowóz.
Jakie traktory, jakie maszyny ogólnie w gospodarstwie pracują?
No, największy jest ten, który tutaj stoi za mną, co prawda, ciągnik, ale on jest do ciężkich prac. Do takich lżejszych prac jest wykorzystywany Zetor i C trzysta trzydzieści. Mamy również do sadu dojca sadowniczego, chociaż jest wykorzystywany nie tylko w sadzie, ale i w całym gospodarstwie. Jest produkcja czereśni, które pozyskujemy i sprzedajemy na wolnym rynku, że się tak wyrażę. Generalnie żyjemy z produkcji tucznika, ale bywały lata, że ten czas czereśni, ten miesięczny okres dawał więcej zysku niż te, te pozostałe jedenaście miesięcy z chowu tuczników. No tak z synem podzieliliśmy się, że ja już jako, że tak już nie daję rady tak dźwigać, to wolę jechać na pole, uprawiać, uprawiać i, i być przy tym, a syn zajmuje się bardziej hodowlą. Tak sobie podzieliliśmy to. A z czereśniami to znowu on pilnuje ludzi i tu zbiorów, a ja już tylko zawożę i sprzedaję.